Serdecznie zapraszam do odcinka 16 z playlisty Władcy Olimpu pod tytułem Złota Odyseja. W poprzednim odcinku 15 Złoty Dylemat opowiedziałem o początkach polskiej bankowości, o sprawcy polskich kłopotów w 6 lat po odzyskaniu niepodległości oraz o utraconym polskim złocie we wrześniu 1939 roku. W tym odcinku opowiem o dalszych losach naszego złotego skarbu, który dotarł do Konstancy w Rumunii. Nasze złoto zostało wywiezione z Polski tylko dzięki pomysłodawcy i inicjatorowi tego przedsięwzięcia, czyli pułkownikowi Adamowi Kocowi. Do postaci pułkownika powrócę w dalszej części tego odcinka, a teraz opowiem, co działo się ze złotem, które dotarło koleją do portu w Konstancy. Otóż Niemcy podejmowali starania, aby zatrzymać polski skarb. Poseł niemiecki Wilhelm Fabricius na spotkaniu z ministrem spraw zagranicznych Rumunii Grigore Gafencu domagał się, aby Rumuni potraktowali polskie złoto jako materiał wojenny. Oczywiście ratowanie polskiego złota w trakcie II wojny światowej to była prawdziwa odyseja, okupiona ogromnym wysiłkiem, wieloma momentami niepewności i godzinami negocjacji oraz wydawałoby się pozytywnego nastawienia neutralnej Rumunii naciskanej przez polityków niemieckich. Ostatecznie 51 drewnianych skrzynek ze złotem o wadze 4 ton zostało w depozycie Banku Rumuńskiego. Pozostałą część załadowano na pokład małego tankowca Eocene należącego do amerykańskiej kompanii naftowej Socony Vacuum. Kapitanem statku był 33-letni Brytyjczyk Robert Brett i jego tankowiec zawinął do portu w Konstancy 14 września 1939 roku. Niestety, miejscowi urzędnicy nie wyrazili zgody na opuszczanie portu, utrzymując, że nie zostały załatwione wszystkie formalności. Ryzyko zajęcia transportu przez Niemców było zbyt duże i dlatego postanowiono, nie pytając nikogo o pozwolenie, wypłynąć na południe w kierunku cieśnin tureckich.
16 września tankowiec wyruszył do portu pod Stambułem. Ambasador Polski w Ankarze, Michał Sokolnicki, podjął rozmowy z tureckim ministrem spraw zagranicznych Sukru Saracoglu, uzyskując dzięki temu zgodę na tranzyt polskiego złota. Potem przetransportowano ładunek drogą kolejową do Syrii, gdzie ochroną cennego ładunku zajęli się Francuzi. Wkrótce złoto Banku Polskiego znalazło się na terytorium Bejrutu, podległego sojuszniczej Francji. Na początek złoto zostało przetransportowane do Toulonu we Francji, a potem do skarbca oddziału Banku Francji w Nevers nad Loarą, gdzie dotarło w październiku 1939 roku. Planowano, że złoto zostanie tam do końca wojny. Niestety sytuacja zmieniła się, kiedy 10 maja 1940 roku na Francję runęła ofensywa Wehrmachtu i polskie złoto znalazło się w niebezpieczeństwie. Gdy wojska hitlerowskie weszły do Francji i powstał kolaboracyjny rząd Vichy, rząd Francji nie uległ żądaniom Niemiec i nie wydał im polskiego złota. Z drugiej strony Francuzi niejako uwięzili polski kruszec i nie chcieli nic z nim robić. Mimo nacisków ze strony polskiej, która nalegała na wysłanie złota do USA. Ostatecznie rząd polski na uchodźstwie złożył pozew do sądu w Nowym Jorku, w wyniku którego sąd nałożył w 1941 roku tymczasowy areszt na francuskie złoto zdeponowane w Banku Rezerwy Federalnej w Nowym Jorku. W odpowiedzi na te działania Francja wysłała je do Dakaru we francuskiej Afryce Zachodniej, a następnie do fortu Cayes. Na przełomie 1942 i 1943 roku wojska amerykańskie i brytyjskie zajęły francuską Afrykę Zachodnią, a to poprawiło pozycję negocjacyjną strony polskiej. W grudniu 1943 roku w Algierze polski rząd podpisał porozumienie z nowym rządem Francji na czele z Charlesem de Gaulle'em w sprawie zwrotu złota Bankowi Polskiemu. W marcu 1944 roku Bank Polski ostatecznie odzyskał kontrolę nad złotem, ale postanowiono, że złoto ma trafić do depozytu w Anglii, Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Transport cennego ładunku realizowano partiami przez pół roku.
Proszę spojrzeć na trasę transportu złota przedstawioną na fragmencie mapy Europy i Afryki. Podane są znane daty, a przy domniemanych jest znak zapytania. Po dotarciu złota do Rumunii około 4 ton zostało w rumuńskim banku, a pozostałe skrzynki załadowano na tankowiec Eocene. Tankowiec wypłynął w kierunku Stambułu i po dotarciu na miejsce wyładowano złoto w porcie. Następnie złoto zostało przewiezione pociągiem do Syrii, a stamtąd do Bejrutu w Libanie. Z Bejrutu statkiem złoto dotarło do Toulonu we Francji, a potem być może koleją do Nevers nad Loarą. 16 czerwca 1940 roku w obliczu klęski Francji złoto jest wysłane krążownikiem Victor Schlocher do Stanów Zjednoczonych. Decyzją francuskiego kapitana statek zmienia kurs na Casablankę w Maroku i ostatecznie złoto trafia do Dakaru, a następnie do saharyjskiego fortu Kayes. W forcie Kayes złoto czeka aż do roku 1944, kiedy zabrano je do Wielkiej Brytanii, Kanady i Stanów Zjednoczonych. Oto jak wyglądał bilans i lokalizacja polskiego złota pod koniec 1944 roku. Z kalkulacji pod tabelą wynika, że z wysłanego transportu 75 ton złota we wrześniu 1939 zaginęło ponad 20 ton złota, dokładnie 23,55 tony. Powstaje pytanie, kto stał się nowym właścicielem, czy właścicielami tych zaginionych 20 ton polskiego złota? Czy sprawcami byli na przykład konwojenci, owładnięci gorączką złota? Czy może była to grupa dobrze poinformowanych łajdaków, zdecydowana zapewnić sobie dostatnią emeryturę z majątku polskich obywateli? Niestety, na te pytania nie ma odpowiedzi w źródłach historycznych. Ale co się stało z polskim złotem znajdującym się za granicą? A oto dalsze losy złotej polskiej Odysei. Fakt pierwszy. W czasie wojny część polskiego złota została sprzedana, aby sfinansować działalność polskich sił zbrojnych na Zachodzie i rządu emigracyjnego. Fakt drugi. Kilkanaście ton polskiego złota przejęli bezprawnie Brytyjczycy. Fakt trzeci. W wyniku negocjacji złoto pozostawione w Rumunii sprowadzono do kraju dwoma samolotami 17 września 1947 roku, po 8 latach od opuszczenia Polski.
Fakt czwarty. Po 1945 roku, kiedy w Polsce rozpoczęły się rządy komunistów, ci, którzy otrzymali polskie złoto w depozyt, jak Amerykanie, Anglicy czy Kanadyjczycy, nie zwrócili złota, twierdząc, że nie chcą oddawać komunistom. Fakt piąty. Po 1990 roku podjęto próby odzyskania złota od Anglosasów, ale bez efektów. Moi drodzy, mam kilka wątpliwości dotyczących Odysei polskiego złota. Po pierwsze, czy polskie złoto musiało być wywożone z kraju? Według mnie narażanie złotego skarbu na wątpliwy transport, niebezpieczeństwa czyhające po drodze, nie wspominając o kosztach takiej operacji oraz narażaniu konwojentów tego ładunku, jest działaniem pozbawionym logiki, a nawet wyrazem głupoty. Chyba że była to precyzyjnie zaplanowana operacja, której celem było pozbawienie nas złotej własności. Po drugie, kto miał interes, żeby polskie złoto wywozić z kraju? Tutaj odpowiedź jest prosta. Zdecydowanie było to w interesie Borgów, czyli bankierów anglosaskich, którzy i tak znaleźli pretekst, żeby złota nie oddawać. I o zgrozo, sami im to złoto dostarczyliśmy. Po trzecie, jeżeli był to spisek Borgów, to kto reprezentował ich interesy w Polsce i podsunął pomysł wywożenia złota z kraju? Czy miał z tym związek pułkownik Adam Koc, który był inicjatorem całej tej Odysei? Do sprawy pułkownika Adama Koca powrócę w kolejnym odcinku. A teraz wiadomości z czasów bardziej współczesnych. Według informacji z 26 marca 2019 roku polskie złoto warte rekordowe 23 miliardy złotych niemal w całości leży w skarbcu Banku Anglii. Według doniesień rządowych w sumie polskiego złota jest 128,6 tony, co przekłada się mniej więcej na 10 371 sztab. Biorąc pod uwagę, że we wtorek jedna uncja na giełdach wyceniana jest na 5000 złotych, całość rezerw NBP ma rekordową wartość prawie 23 miliardów złotych. Mimo różnych obaw NBP nie zamierza sprowadzać blisko 10 tysięcy sztabek do kraju.
W zeszłym roku zarobił na nim ponad 11 milionów złotych. Pojawia się również kolejna informacja z 25 listopada 2019 roku, w której prezes NBP Adam Glapiński stwierdza, że sprowadzono do Polski około 100 ton polskiego złota. Glapiński powiedział, że 100 ton złota jest w kraju, a jego aktualna cena wynosi 18,3 miliarda złotych. 123 tony trzymane są w Anglii, a całość złota warta jest 42,3 miliarda złotych. Niezależnie od tego, czy podane dane dotyczące ilości złota sprowadzonego do Polski i będącego w posiadaniu NBP oraz złota mającego być w skarbcach anglosasów zza kanału są zgodne z prawdą, powstaje parę pytań i na niektóre z nich być może nie otrzymamy żadnych odpowiedzi. Po pierwsze, czy jakaś część tego złota jest złotem zawłaszczonym przez Borgów z Banku Anglii w 1944 roku? Dane nie potwierdzają tego faktu, a podana przez prezesa całkowita ilość 223 ton polskiego złota, jeżeli jest prawdziwa, może dotyczyć wyłącznie złota zakupionego przez Polskę, a dokładnie przez NBP w większości po 1989 roku. Po drugie, czy my Polacy mamy powody do radości z powodu posiadania przez NBP złotego skarbu? Tutaj pojawia się pewien problem, gdyż według informacji zawartych w odcinku 33 Wiatr z Zachodu, część 9 pod tytułem Piaskownica, Bank NBP jest polski w zaledwie 30%, a pozostali, jak konsorcjum Rothschilda i inni, są właścicielami około 70% NBP. W takim razie, czy mamy faktycznie powody do radości, skoro naprawdę polskie jest zaledwie około 67 z 223 ton złota? Po trzecie, za czyje pieniądze polskie złoto zostało zakupione? Ponieważ teoretycznie NBP jest własnością narodu polskiego, a więc wynika z tego wniosek, że złoto zostało zakupione z naszych podatków i zaciągniętych kredytów przez wesołą ferajnę z piaskownicy, których obowiązek spłacenia spada wyłącznie na polskich obywateli.
Niezależnie od tego, czy środki uzyskane na zakup złota pochodzą z rządowych fundacji pozabudżetowych, będących poza wszelką kontrolą, polecam odcinek 5, jak to działa, niezwykła lokata. To według mnie jest przesadną hojnością kupowanie Borgom
156 ton złota w prezencie.
Oczywiście przy tak ogromnym skarbie mają swoje działki wszystkie związane z nim osoby, ale to pozostawiam już waszej wyobraźni i ocenie, moi drodzy.
Na tym zakończę odcinek 16 Władcy Olimpu i odpowiedzi na postawione w nim pytania spróbuję znaleźć w następnym odcinku 17 pod tytułem
Farbowany lis.